Witam bardzo serdecznie, z tej strony Sylwia Fleischer, jestem trenerem rozwoju osobistego oraz coachem od 3 lat i śmiało mogę powiedzieć, że praktycznie każdy z nas potrzebuje coachingu. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ od 0 do 7 lat wszelkie doświadczenia, jakie są związane ze środowiskiem, w którym się wychowujesz, z osobami, które cię otaczają i w jaki sposób do ciebie mówią, z wydarzeniami, które miały miejsce w twoim życiu, powodują, że praktycznie wszystkie te dane, które zostały wgrane w tym okresie, mają wpływ na całe twoje życie. Jak się okazuje, bardzo często jest tak, że są obszary życia, w których radzisz sobie w związku z tym bardzo dobrze, ale też są obszary twojego życia, w których nie radzisz sobie praktycznie wcale, albo po prostu jest znacznie gorzej i nie jesteś z tego powodu zadowolony, zadowolona. Dlatego też tutaj z pomocą przychodzi coaching. Polecam w szczególności sesję przełamania, w której dzięki zadanym pytaniom dowiesz się, dlaczego tak, a nie inaczej się dzieje. To znaczy znajdziesz odpowiedzi na nurtujące cię w tym momencie pytania. W zasadzie moim zadaniem jest tak pokierować rozmową, abyś te odpowiedzi w swojej głowie znalazł, znalazła, bo właśnie tam one są. Również tutaj niebywały wpływ na Twoje życie mają negatywne emocje, jak również podjęte decyzje, tak zwane ograniczające decyzje, które sprawiają, że właśnie dlatego pewne rzeczy po prostu Ci nie wychodzą. Oczywiście jeszcze tutaj mogą mieć wpływ konflikty wewnętrzne, brak motywacji, koncentracji i tego typu i inne różne ograniczenia. Z pomocą tutaj przychodzi Time Line Therapy, który jest elementem coachingu. Jest to niesamowita metoda, dzięki której na linii czasu można powiedzieć, że pozbywasz się negatywnych emocji na tyle, aby nie miały one znaczącego wpływu na Twoje życie, jak również pozbywasz się tych ograniczających decyzji i podejmujesz nowe, które sprawiają, że już w znacznie prostszy sposób możesz zrealizować swoje cele. Ja wiem, że być może trudno Ci jest uwierzyć teraz w to, że przez wiele lat, może kilkanaście, może nawet kilkadziesiąt, borykałeś się z pewnymi problemami i że po kilkugodzinnym coachingu coś się zmieni. Jednakże nie moją rolą jest w tym momencie przekonywanie Cię o tym. Po prostu sprawdź. Odsyłam również do bloga mojego, dane tutaj będą podane poniżej. I tam na blogu możesz przeczytać dokładnie o tym, jak wygląda Time Line Therapy, jak wygląda sesja przełamania, co daje. Również tam są wypowiedzi osób, które w takim coachingu brały udział i oczywiście one też opisują wpływ tego coachingu na ich życie. Także zapraszam bardzo serdecznie również do rozmowy konsultacyjnej, może być zrealizowana przez Skype'a, również oczywiście face to face, także zapraszam do tej rozmowy, ona też w jakiś tam sposób rozjaśni Ci, jak będziemy działać i jak to wpłynie na jakość Twojego życia. Także Tutaj, jeżeli chcesz po prostu poprawić jakość swojego życia, jeśli chcesz po prostu sprawić, aby wreszcie te obszary Twojego życia, w których w tym momencie w jakiś sposób nie wychodzi Ci, nie jesteś z tych obszarów życia zadowolony, to jak najbardziej zachęcam do wzięcia udziału w coachingu, w sesji przełamania i Time Line Therapy. Zapraszam bardzo serdecznie, mówiła Sylwia Fleischer.